Kilka lat temu solidaryzowaliśmy się z pomarańczową rewolucją, wspieraliśmy w Wrocławiu pomarańczową rewolucję na Ukrainie. Różnica jest taka, że tam na Ukrainie nie ginęli ludzie, a w Tybecie giną ludzie. I musimy tu wyrazić raz, że przeciw, a dwa, że solidaryzować się z narodem tybetańskim, który jest mordowany i to trzeba zawsze podkreślać, który jest prześladowany w Tybecie od wielu, wielu lat. Dzisiaj z jednej strony będą odbywały się Igrzyska Olimpijskie, a z drugiej strony są mordowani ludzie. Nie możemy na to pozwolić, musimy cały czas głośno e, mówić i wyrażać sprzeciw temu, co się dzieje, a przede wszystkim solidaryzować się na każdym kroku, w każdym mieście, we Wrocławiu, Warszawie, Poznaniu, w Polsce i w innych krajach na świecie pokazywać cały czas solidarność z narodem tybetańskim.
Tybet! Wolny Tybet! Wolny Tybet! Wolny Tybet! Wspólna sprawa! Ludzkie prawa! Wspólna sprawa!
Dla kogo zapalę to, dla kogo zapalę ten znicz? Nie mogę powiedzieć, że zapalę dla kogoś personalnie, dlatego że nie znam nikogo, kto zginął z tych stu czterdziestu demonstrantów. Natomiast mogę powiedzieć jedną rzecz, że tak jak kiedyś krzyczeliśmy, że Mińsk, Warszawa, wspólna sprawa. Wtedy była Białoruś, później była Ukraina, Ukrainie się udało. Stąd ten pomarańczowa wstążeczka, to taki symbol, który my mieliśmy wcześniej, kiedy Ukraina walczyła, Ukrainie się udało. Na Białorusi jeszcze nie jest tak dobrze jak na Ukrainie i pewnie długo nie będzie, ale nasi bracia Słowianie, bracia Białorusini walczą o to, żeby na Białorusi również było, ale na Białorusi nie ginie tyle osób, albo w ogóle nie giną ludzie. W każdym razie najgorszą rzeczą, która się wydarzyła w Tybecie, jest to, że tam giną ludzie, że e, oprócz tego, że nie mogą manifestować, nie mogą wychodzić z własnymi transparentami, z własnymi flagami, nie mogą mówić tego, o czym myślą, nie mogą, nie mają możliwości powiedzenia tego, co czują. To są jeszcze mordowani, to w sposób bestialski. I w sytuacji, kiedy za chwilę ma odbyć się olimpiada w Pekinie, w państwie chińskim, w demokracji ludowej, no nie możemy patrzeć na to spokojnie, że giną ludzie w Tybecie. Musimy się solidaryzować na każdym kroku. Tak jak mówiłem, w Wrocławiu, w Warszawie, w całej Polsce, w, na całym świecie musimy pokazywać. Nawet jeśli żaden Tybetańczyk tego nie widział, to my to czujemy i pokazujmy to wszystkim. No solidaryzujmy się z narodem tybetańskim i pokazujmy za każdym razem Chińczykom, być może oni tutaj się pojawili, może, może to widzieli, pokazujmy za każdym razem, że to jest Tybet, to jest też nasza sprawa, że to jest sprawa Polaków, sprawa osób, które walczyły. Tak jak kiedyś był Plac Tiananmen, mordowano ludzi, tak dzisiaj mordują ludzi w Tybecie i nie możemy na to pozwolić. I solidaryzujemy się z tym narodem i dlatego zapalę tą, ten, ten znicz i położę go na znak tego, że jedno światełko, jedno światełko zgasło. Takich światełek zgasło więcej, żeby już żadne z takich światełek nie zgasło. Dziękuję serdecznie. Dziękuję.